Cześć, mam na imię Łukasz, to jest Karolina, jesteśmy grupą taneczną Vamula. Promujemy taniec rodem z Angoli, sembę. Bardzo ją kochamy i chcielibyśmy Wam pokazać kilka fajnych kroczków, tak żebyście poczuli tą energię, ten klimat, który my czujemy już od ponad 10 lat. Na sam początek pokażemy kroczek podstawowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i. Partnerka myśli, że ja już coś fajnego zacznę robić, ale nie. Ja będę chciał pokazać publiczności, jak partnerka się rusza, więc zrobię taki kroczek.
Tak bym chciał.
5, 6, 7 i. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Z tej strony, żebyście więcej widzieli. 5, 6, 7 i. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Przechodzimy do tłumaczenia. Z perspektywy partnera mamy bardzo dużo obowiązków. Na raz przechodzimy na nogę lewą i zaczynamy odwracać partnerkę w prawo. Lewą ręką kierujemy ją do obrotu na zewnątrz. I raz. Troszeczkę odchylam się, robię przestrzeń partnerce, idę na prawą. Dwa. Kieruję partnerkę lewą ręką. Trzy. Prawa noga z przodu. Cztery. Lewa noga. Pięć. Idę do partnerki. Sześć. To jest saida damska, część saidy damskiej. 7, 8, cza, cza. 5, 6, basic bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, cza, cza. Dwa kroczki. Z perspektywy partnerki.
Po basic bok będziemy szły sobie, jesteśmy skręcane przez partnera na prawą nogę.
5,
5, 6, 7 i raz. Kontynuujemy obrót, jesteśmy tyłem do partnera na lewej nodze. Idziemy na prawą, zaczynamy zakręt w drugą stronę. Lewa, prawa do partnera i jesteśmy w saidzie damskiej już z boku partnera. Kontynuujemy i cza, cza.
cza, cza. Pięknie. 5, 6, 7 i.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, cza, cza.
Kolejny kroczek, wirgula, czyli obrót. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Partner lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa. Partnerka
Zaczynamy od prawej do tyłu. Prawa, lewa, cza-cza, prawa, lewa, cza-cza.
Jeszcze z tej perspektywy całość, czyli basic bok, przedstawienie partnerki i wirgula. 5, 6, basic bok, 5, 6, 7 i go. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, wirgula. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Idziemy dalej. Saida Damska, raz, dwa i stop. Wracam. I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Dla partnerki następny kroczek będzie taki sam. Dla partnera dodamy troszeczkę więcej sosu. Będziemy robić, panowie, kroczki w ten sposób. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Zobaczcie. 5, 6, 7 i jeszcze normalnie. Raz, dwa, trzy. Stoję na prawej i zaczynam. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa do przodu, prawa do przodu. Lewa do przodu, prawa do przodu, lewa do przodu, prawa do przodu, lewa do przodu, prawa, pam! Fu. Teraz zrobimy mały układzik. Taki smaczny, bardzo smaczny układzik. Żeby było lepiej widać, bo chcemy, żebyście widzieli, jak ja i partnerka dostajemy w tyłek. Dwa razy zrobimy sobie to, co przed chwilą robiliśmy, czyli całą ósemkę. 5, 6, 7 i raz i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Jeszcze raz. Raz i dwa i na 3 oboje uderzamy nogą w podłoże. 3. Na 4 oboje celujemy w tyłek partnera. 4. Na 5 w podłogę. 5. I na 6 Michael Jackson. <laughs> Ajajaj, ale to było fajne. Jeszcze raz.
Aż ciary przeszły.
5, 6, 7 i raz i 2, 3 i 4. 5 i 6 w podłogę i raz i 2, 3, 4, 5, 6. Raz, dwa, trzy. To by było na tyle. Jeśli chcecie więcej tego typu rzeczy, więcej semby, więcej nas, więcej energii, zapraszamy na stronę timetodance.online.
I więcej. Więcej semby.
Tam spotkacie sembę, tam spotkacie Vamulę, tam będziecie się dobrze bawić.
Online.
Dziękujemy. Muzyka.
Oh Mariana, não tenho dinheiro nem ouro, mas meu amor é verdadeiro. Faço rosas de papel e tenho samba na ponta do pé. Não tenho ouro nem prata, mas sei os truques de moata. Faço rosas de papel e tenho samba na ponta do pé. Meu dinheiro não chega pra te levar nas terras do tio Sam. Posso te levar nos Estados Unidos de Viana, na Chicala beira-mar, ouvir o Cota Samanguana. Escuta minha história morena.